Witam kochane strzelce. Zapraszam Was na przekaz do końca tego miesiąca lutego. Zobaczmy, jakie energie się dla Was pojawią. Ja zapraszam Was do polubień, do, sub-, do subskrypcji. Jeśli pierwszy raz jesteście na tym kanale, łapki w górę, jeśli z Wami rezonuje, komentarze mile widziane i również zapraszam do czytań indywidualnych. Pamiętajcie, to są przekazy ogólne, także nie dopasowywać do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki oczywiście, a także na wedyjski, czyli o jeden wstecz. Ja za... Aha, tak, już mówiłam, że zapraszam Was do subów. <laughs> e, także talia dopowiadająca jest, przechodzimy do czytania. O, pierwsza karta wieża. A dlaczego mi się tak odwróciła? Odwrócona wieża. Strzelce. Rycerz buław. W pozytywach. Rycerz mieczy. Na czym się skoncentrować? Na stabilizacji. Co odchodzi? Wybory. Co przychodzi? Piątka kielichów. Śmierć. I trójka buław. W talii na spodzie mamy głupca. Nowy początek. Marzycie o jakimś nowym początku. Tak, nie podejmujcie ryzykownych działań, nie bądźcie naiwni też, tak? To jest też, wiecie, o dziecku. Jak również nie działajcie pochopnie. To, to też i karta jest naiwności. Sąd ostateczny. To mogą być sprawy urzędowo-prawne, sądowe, jak i być może rozstania, rozwody, tak? I zakończenie też pewnych etapów w życiu. Rozstrzygnięcie czegoś, tak? Co być może zakłócało waszą równowagę, tak? Widzicie na tej karcie, tu jest ręce rozkłada, tu są matka, ojciec, dziecko, tak, rodzina. Karta sądu, krzyż. Talię dopowiadającą mam. Więc zaczynamy. Karta wieży odwrócona. No, y, uważajcie, tak, y, bo coś może po prostu się nie zakończyć. Jak również uważajcie na różnego rodzaju wypadki, tak, choroby, y, tyranię z czyjejś strony, bo wy się tak przedstawiacie, strzelce, tak, lub z taką osobą możecie mieć do czynienia. Ktoś, kto lubi rządzić, tak, wykorzystywać kogoś dla poklasku, yy, dla własnych korzyści, tak? Poprzez czyjąś krzywdę. Lub wy zostaniecie wykorzystani, tak? To też może być i samobójstwo kogoś, odwrócona wieża, ale no nie, tutaj nie ma jeszcze dziewiątki mieczy ani dziesiątki, także już tego nie mówię. Zobaczymy, dlaczego jest ta wieża. Trójka. I karta mocy w, na spodzie. Eee, tu przemyśleć swoje działania, tak? Wy na coś czekacie. Wy chcecie wyruszyć gdzieś, tak? Wy chcecie wyruszyć to, co wam nie służy, chcecie pożegnać, ale tutaj coś was blokuje. Wy tutaj y, macie w negatywach, że dużo gadacie, mało robicie. Rycerz buław. On tak, on tu, już tam, tak. Jedno zaczyna, nie kończy, rozpoczyna coś następnego. I tu przemyśleć swoje działania, przemyśleć swoje działania, tak? Po tej manipulacji muszą odejść wasze do przeszłości, bo, albo kogoś, tak? Bo tej odchodzi do przeszłości. Manipulacji, widzicie, wasza równowaga, harmonia, tak, taki balans. Wy musicie odzyskać tą równowagę, no, a tym bardziej w działaniach. Nie podejmujcie właśnie nagłych, nagłych działań. Spokojnie, po prostu z cierpliwością, kierować się z cierpliwością, tak? I zobaczymy, dlaczego jest ten rycerz buław. Bo wy pragniecie zwycięstwa w negatywach, tak? Tylko że to jest po raz kolejny manipulacja wyborami, tak? Yy, tylko że wy tutaj nie kierujecie się rozsądkiem, tutaj nie ma umysłu, wy wszystkiego nie wiecie, wy idziecie tak w ciemno, w dwójce yy, mieczy, wy wszystkiego nie widzicie. Tylko to, co wam ktoś, widzicie te kruki tutaj, te wrony nad tym, co ktoś wam po prostu kracze za uchem, jakieś fałszywe plotki, jakieś nie, y, fałszywe słowa lub y, wam każe po prostu podejmować decyzje takie, jakie nie są zgodne z wami, tak? Wy tak po ciemku wszystko robicie, odrzucacie swój rozsądek, swój umysł. Miecze to jest intelekt, to jest rozum, a tutaj wy zasłaniacie oczy, wy nie chcecie kierować się swoją własną intuicją i to, co jest rzeczywiste. Tu w negatywach, w pozytywach rycerz mieczy, to są szybkie działania. Rycerz mieczy, no tutaj też uwaga, no właśnie, bo widzicie, król mieczy. Sama mi wypadła. Zamknięci jesteście na uczucia. Zamknięci. Wy żyjecie w jakiejś klatce, w jakiejś bańce, tak, yy, zablokowani. Cały czas jakbyście tkwili w jakiejś iluzji, w jakiejś tajemnicy. No.
Zbieracie informacje tutaj, ale wy tutaj skupiacie chyba się bardziej na, na finansach. Wasza stabilizacja finansowa może zostać zaburzona, widzicie? Dziewiątka pentakli i wieża. Tutaj załatwianie być może spraw finansowych, prawnych, tak? Uważajcie też na słowa, nie działajcie pochopnie, poczekajcie, bo tutaj yy, słowa lub czyny, które podejmiecie, mogą mieć po prostu złe konsekwencje w przyszłości. I tu jest dziewiątka pentakli, tak samo jak i tutaj, tak? Na czym się skupiacie? Na pracy, na finansach, na stabilizacji, tylko że tutaj widziałam, wieża była, tak? Ale dlaczego? Dlaczego strzelca? Piątka buław. Będą kłótnie, będą spory, tak? Bo wy chcecie zbudować coś nowego z pasją, tak? Tylko że wasza... Aha, tutaj waga, sprawiedliwość, sprawy urzędowe, tak? Równowaga, zachwiana równowaga tutaj może być w waszym życiu. Yy, lub ktoś może też w związku z nowym początkiem, z dzieckiem, sprawy sądowe. No i wy, to was po prostu was to dobija, to was przytłacza, tak? I królowa mieczy, tak? Osoba zamknięta na uczucia, energia powietrzna, bliźnięta waga, wodnik się rysuje. Wy tu chcecie rozpocząć coś nowego. Coś, co wam przyniesie albo nowy związek, albo nowa praca, tak? Macie jakieś pomysły, wy chcecie je zrealizować. Macie, tak, y, jakiś pomysł na siebie, na rozpoczęcie czegoś nowego, co wam przyniesie równowagę. Tylko że tu jest energia zranienia. I tu energia uleczenia. I wy musicie po prostu, oczywiście nie musicie, jeśli, jeśli oczywiście chcecie, budując coś nowego, tak? No tutaj też jest zakończenie związków, jakby nie było, tak? Energia ziemi też się rysuje. Osoba spod znaku panny, kobieta. Mhm, z taką możecie mieć do czynienia. Yy, lub to jest wasza energia. Król, yy, a właśnie mieczy, zakończenie, tak? Wy chcecie zbudować coś nowego z pasją, tylko że tutaj najpierw coś się musi zakończyć w asie właśnie mieczy. Tak, to jest widoczne. I tu do przyszłości, do przeszłości odchodzi, odchodzi wybory pod względem opcji, żonglowania opcjami, tak, wyborami. To odchodzi do przeszłości. Dlaczego? Karta słońca, karta naiwności, karta dziecka, karta <clears throat> radości, szczęścia. <clears throat> To odchodzi do przeszłości.
Bo tu jakieś kłamstwa wyjdą na jaw, oszustwa lub wy sami się oszukujecie. Widzicie? Król buław. No, ja z pentakli, budowanie czegoś nowego, nowego związku. Mhm. Lub manipulację pod względem dziecka, tak? Lub szczęścia, jakiejś naiwności. Może wy komuś zaufaliście i ktoś was oszukał, tak? Mhm. I dlatego tutaj przychodzi zranienie w piątce kielichów, zawód. Zawód w piątce kielichów, drogie strzelce. Dlaczego? Bo to jest, no, siedem kielichów, dziewiątka kielichów, bujanie w obłokach, tak? Też taka zabawa, beztroskie, yy, beztroski styl życia. No, wy tutaj może już yy, nie będziecie płakać nad rozlanym mlekiem, tak? I wy chcecie się bawić. Też i tak to może być, tak, tak też to może wyglądać, tak? Otwarcie się na nowe tutaj pokazuje, tak? Wyruszenie gdzieś, kontakt z kimś innym, czekanie na kogoś lub jak ktoś powróci lub powrót do kogoś, tak? Być może jesteście na wyjeździe albo ktoś, jakaś osoba gdzie mieszka gdzieś indziej, tak? To jest energia cesarza, energia męża, energia ojca, tak? Partnera, szefa. No, pozostawiacie to, co wam nie służy. Jeszcze jedną kartę. Dlaczego jest ta taka energia się tutaj pokazała? No, bo wy macie wiele do wyborów. Tylko tak, wy tutaj być może tkwiliście w jakiejś iluzji, dlatego zostało to zranienie, bo tutaj też dziewiątka kielichów to nie jest pełnia szczęścia. Dziesiątka, wy tak tkwiliście w iluzji, w takiej sytuacji, a jest jak jest, no to niech sobie będzie. A tutaj jednak wiele możliwości było do wyborów. Tutaj jeszcze karta gwiazdy. I bujanie w obłokach, tak? Nie cieszenie się z tego, co się ma. I co? I tu, po tych kłamstwach, po tych oszustwach, po tej naiwności, tutaj tak, konfliktach, czas na transformację. Transformacja, coś musi się zakończyć, to jest stopniowa, stopniowe przeobrażenie, stopniowe y, zmiana myślenia, podejścia, y, jak i działania, tak, by wyruszyć w nowe. Tym bardziej pod względem uczuć. Jeśli ktoś do Was, cały czas ta karta y, gwiazdy mi tutaj się pokazuje na spodzie. To jest karta wodnika. Obejrzyjcie sobie wodnika. To jest karta gwiazdy, karta spełnienia marzeń. Co tutaj wy wyruszacie po raz kolejny, właśnie ta trójka była, że wy chcecie wyruszyć, żeby spełnić swoje marzenia. Macie opiekunów duchowych. A tutaj pod względem uczuć, rak, ryby, skorpion się rysuje, tak? Ktoś do was może wyjść z uczuciami, tylko że ta osoba ma wiele do wyborów, to od razu weźcie pod uwagę. Lub to jest wasza energia, tak? Że wy jesteście taką osobą.
I macie wiele do wyborów. No, pozostawienie tego, czego Wam nie służy, bo zbyt wiele, tak, wzięliście na siebie. I tu jest pozostawienie, wyruszenie, bu-, yy, rozpoczęcie, budowanie czegoś od początku, krok po kroku. Być może własnej działalności, własnego przedsięwzięcia. I to jest energia świętowania, zakończenia jakiegoś cyklu, budowa nowego związków, tak? Tylko że tutaj mogą jeszcze tkwić jakieś konflikty i dlatego lepiej przemyśleć sobie swoje własne decyzje, jakie będziecie podejmować na dalszą przyszłość. No. Uparte dążenie do celu. Choćby góry, tak, y, mury i to wszystko, tak, to wy będziecie uparcie dążyć do celu, żeby zbudować coś nowego według własnych planów. Tak jest tu pokazane. I po raz kolejny karta śmierci, karta transformacji, tak, przemiany, no i działania, przechodzicie do działania. No, tutaj y, jeszcze jest Królowa Mieczy pokazana. Z taką kobietą możecie mieć do czynienia, tak zamknięta na uczucia, y, energia powietrzna, bliźnięta, waga, wodnik, y, tak. I tu jest pozostawienie tej energii. Mhm. I wyruszacie. Wyruszacie po prostu po nowe. Czego Wam oczywiście serde-, serdecznie życzę i powodzenia. I zapraszam do kolejnych czytań.